Oto świątynia Grobu Pańskiego. Czemu to jest takie zaniedbane? Tak wyglądają kaplice w rezultacie istnienia status quo. Tu ludzie przychodzą z różnymi intencjami, albo z modlitewną, albo dotykać kolejnego czakramu i odprawiać gusła. Jezus za chwilę zatriumfuje, a w tym miejscu został kompletnie odarty ze wszystkiego i potem kilka kroków dalej przybity do krzyża. Ta część kościoła jest w jurysdykcji rzymskich katolików, czyli nasza. I mamy taki skromny ołtarz przykryty płytą ze sklejki, jakaś jedna samotna świeczka. Smutno, szczególnie w porównaniu z tym pięknym wystrojem miejsca, gdzie stanął krzyż. Kilka kroków dalej, jak przeczekamy ten tłum, zobaczymy miejsce ukrzyżowania i tam będzie pełno złota. Wschodnie kościoły kwitną od koloru, od złota, lampki oliwne pod sufitem. Tam jest sakrum. A tu? No tu niestety bida z nędzą. Stacja dwunasta. Jezus na krzyżu umiera. Tu pod tą szybą widać oryginalną skałę, a tu pod ołtarzem jest otwór, można tam sięgnąć ręką i dotknąć jarzmo krzyża. Miejsce, gdzie krzyż był osadzony. Tu ludzie przychodzą z różnymi intencjami, albo z modlitewną, albo dotykać kolejnego czakramu i odprawiać gusła. Z szat odarty tam, do krzyża przybity tam, na krzyżu umiera tu. A gdzie następna stacja drogi krzyżowej? Zdjęcie z krzyża. No samo odczepienie zwłok i zdjęcie z krzyża miało miejsce tam, ale co dalej? I zastanówmy się po ludzku, bo na krzyżu umiera Bóg, ale pod krzyżem czekają ludzie i oni po ludzku reagują. To są nagle na ich rękach umęczone szczątki syna, brata, mistrza, nauczyciela, umęczone ludzkie szczątki, które chcemy uszanować. Co robimy? Chodźmy z tego przeklętego miejsca, z tej przeklętej skały, zanieśmy go gdzieś Tam jest kawałek płaskiego kamienia, tam na dole. Tam go położymy, tam go umyjemy, tam go namaścimy i zawiniemy w całun. Stamtąd poniesiemy go do grobu. Kamień namaszczenia. Ten sam? Może tak, może nie. Dokładnie to samo miejsce. Może tak, może nie. Dzisiaj miejsce uszanowane, ale też otoczone zabobonem. O, torebki kładą, czasami portfele. Indonezyjczyka widziałem, który położył portfel i masował. Po co? Żeby się poszczęściło. A co tu? Szczególna pamiątka. Kadzidło z Ziemi Świętej, olej z Ziemi Świętej, woda z Ziemi Świętej i ziemia z Ziemi Świętej. W jednym pakiecie za dziesięć dolarów. Jak poleży tutaj na kamieniu, będzie bardziej święte. Ten pan pojechał hurtowo, postawił plecak, torbę, przyklęknął na chwilkę, dotknął kamienia i już jedzie do domu.